Cześć, to kolejny poradnik, jak zrobić yy, pojazd dla klona. No więc zaczynajmy. Ten pojazd mi się wyjątkowo podoba, no więc nie będę go rozbierał, bo on jest trudny do zrobienia. Będę częściowo go rozbierał i budował. No więc najpierw zaczniemy od robienia napędu. Bierzemy taką część i taką, no i wiadomo jak łączymy. I robimy to dwa razy. Dwa takie. Teraz bierzemy tą oczęść. Bierzemy taką czarną. Tą oczęść lepiej pokażę. Tą oczęść. Taką o. Bierzemy takie czarne i z tyłu przyczepiamy albo zielone, albo czerwone lub jakiś inny kolor, który nam będzie pasował. Przyczepiamy dwa takie do tego. Do tego. Dobrze. Tak będzie wyglądał nasz napęd. Nasze rakiety napędowe. Teraz bierzemy tą oczęść, no i napęd przyczepiamy. Teraz bierzemy taką część dwa na cztery, na nią przyczepiamy jeden na dwa i dwa na dwa. Z przodu przyczepiamy jeszcze jeden na cztery. No i to przyczepiamy w ten sposób. No i to jest pierwsza część naszego, naszego yy, pojazdu. Teraz pokażę, jak zrobić już przednią, tak jakby, że tak powiem, część. Bierzemy tą ocze, taką oczęść, yy, przyczepiamy taką oczęść z kółkiem w środku na dwa, w środku z przyczepionym, nie wiem jakby nazwać tą część, takim łącznikiem. Zaraz ją pokażę, jak z tego wyjmę już. Taką o. W środku ma być właśnie ta część. Na to obszczepiamy.
Teraz bierzemy tą oczęść, taką jakby na wpół, taką cieńszą z przodu. Tutaj przyczepiamy. Teraz bierzemy takie, o, pałka policjanta jakby. Tutaj o, bierzemy tutaj palca i tak, żeby jak tego palca dotknie, no to przestajemy. No więc teraz czas na mm, boki tego. Bierzemy taką część. Na lewo i na prawo potrzebna jest po jednej takiej. Czyli łącznie potrzebne nam są takie dwie z góry i z boku. Przyczepiamy. Teraz bierzemy tą oczęść, taką trochę mniejszą od, od tamtej. Przyczepiamy ją w ten sposób. Teraz bierzemy dwie takie, dwa na osiem. Przyczepiamy je w ten sposób. No to było tak, że jeden to wyprzedza. Z obu stron takie coś robimy. Teraz bierzemy to o z boku, przyczepiamy, żeby mieć miejsce na blaster, to oczywiste. Bierzemy takie o, łączniki jakby przypominające hydranty dwa. Ja akurat w tym samym kolorze nie posiadałem dwóch, więc takie o zaprezentuję. No więc teraz bierzemy tą o część, którą wcześniej prezentowałem. Do tego o przyczepiamy od dołu, do tych czerwonych. Teraz bierzemy tą część i ją przyczepiamy o to niebieskie. Jakoś mi wypadło. Wcześniej mi, mi to się nie zdarzało. Pokażę to zmontowane. Przyczepiamy to tak, żeby to było na dole i jedno na drugie trzeba przyczepić. Dobrze, teraz pokażę, jak tutaj ustawić klona i dać mu, i gdzie dać mu blaster. Dobra. To nasz trzeci pojazd. Dołączamy go do kolekcji. No to na razie do mojego czwartego i ostatniego pojazdu. Na razie.